A zatem w końcu wiemy, jak wyglądać ma P S pięć. Zobaczyliśmy kilka zapowiedzi i powiedzmy, że to tyle. Wiemy, jak wygląda nowy Xbox i co mniej więcej na nim znajdziemy. Z tym, że to na pewno nie wszystkie asy w rękawie. Krótka historia. PlayStation było moją pierwszą oryginalną konsolą. Wówczas nie zwracałem uwagi na to, co właściwie ojciec przynosił do domu. Liczyło się, czy to Spider-Man, czy Crash.
Use your Spidey compass to get to the bank quickly.
Thanks, Cat.
Przy drugiej ofensywie od Sony zacząłem zwracać uwagę na tytuły ekskluzywne. Trzecia oferowała sporo i zauważyłem, że ekskluzywne treści od Microsoftu zaczęły się trochę rozmywać. Mimo mojego sentymentu do zielonych panów, nie czułem się wyjątkowy, wiedząc, że nie wymaga się ode mnie konkretnego sprzętu, by sprawdzić jakąś konkretną historię. Wszystko przecież trafi na P C.
Oh, and what great oracle told you this, General?
PlayStation cztery postawiło na pewien potężny ruch, który jak widać się opłacił i ta sama strategia zdaje się przyświecać nowej i szybkiej wieży Isengard opatrzonej numerem pięć. No bo jak obecnie wygląda wyścig dwójki gigantów? Na tym etapie znamy wygląd samych sprzętów. Minimalistyczny klocek kontra kosmiczny i powykrzywiany klocek. Kwestia gustu co do samej bryły i co do samych padów. Nie zamierzam się sprzeczać, kto co woli. Oba next geny stawiają na szybkość dysków, zrozumiałe. Jedni robią o tym całą prezentację, źle ją sprzedając, inni obiecują gameplay, a pokazują cinematiki na silniku. Fani są po prostu głodni informacji, konkretów co do ceny sprzętu i mam nadzieję, że tego, co najważniejsze w tym wszystkim – gier.
Somebody give me my jam!
Bright Memory jest na Steam, Hitman trzy będzie wszędzie, nowy Resident oczywiście też, a i Asasyna odpalimy praktycznie na każdym sprzęcie. Nie mówiąc już o pokazanym na prezentacji Sony N B A dwa K dwadzieścia jeden. Wszystko rozbija się o wizytówki sprzętu i to nie takie, które wyjdą na premierę konsol. Przejścia między generacjami nie są i nie były spektakularne. Ze środowiskiem trzeba się obyć. Ale Microsoft nie jest głupie. Widzą to, co działało przy obecnej generacji i co trzeba robić, by nie popełniać błędów. Masowo kupowane studia pokroju Ninja Theory, Undead Labs czy Compulsion Games mają robić potężne gry, bo to właśnie ich stały przypływ utrzymuje gracza albo przekonuje, by ten sięgał po właśnie tę konkretną konsolę. Zwłaszcza że to, jak wyglądała zapowiedź Hellblade, zaparło mój dech na dobre dwie minuty.
Xbox marketingowo kreuje się na najpotężniejszą konsolę w historii, tak głosi wpis na oficjalnym Twitterze. PlayStation ma najpotężniejsze marki pod skrzydłami, tak twierdzą recenzje i oceny graczy. Świetne ruchy w postaci darmowych aktualizacji między One a One X zasługują na pochwałę. Stawianie gracza w obliczu gigantycznej biblioteki Game Passa, oj, również. Sony z drugiej strony otrzymało strzał w stopę prezentacją S S D, podczas gdy fani wyczekiwali konkretów. Ale to ten S S D jest powszechnie wychwalany przez studia. Te same studia, które podkreślają, że tworzenie gier na P S pięć jest wyjątkowo wygodne. To oczywiste starania, gdy baza graczy jest tak wielka i chce się przyjąć ich jeszcze więcej. Ali Salehi z Crytek przyznał, że to najłatwiejsza konsola, na jakiej kiedykolwiek napisali kod, który działał wydajnie, a do tego posiadająca prostotę dającą deweloperom swobodę pracy. Bo przecież P S trzy miało więcej teraflopów od Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale co z tego, gdy pamięć tworzyła bottlenecka? Ale do gier. Warto zauważyć wersję konsoli beznapędową. To dość duży krok i możemy spekulować, czy Sony nie planuje czasem jakiejś odpowiedzi na Game Pass. To wydaje się ruchem wręcz pewnym albo zbyt rozsądnym. Wyobraźmy sobie tylko pakiet PlayStation Plus z szansą na ogrywanie gier w dniu premiery przy stałym abonamencie i z zapleczem biblioteki pełnej tytułów gotowych do pobrania w dowolnym momencie. Przecież wszyscy podbierają dobre rozwiązania od swoich konkurentów. To byłby ogromny krok, częściowo pokrywający się z polityką gier z poprzednich generacji stopniowo pojawiających się w ofercie. Nikogo nie dziwi zapowiedź G T A pięć na P S pięć i to, że Xbox również otrzyma tę wersję, zaś moduł online stanie się samodzielną grą. To jeden z najlepiej ocenianych tytułów poprzedniej generacji. Zapytacie, jakie są pozostałe? Red Dead dwa, dostępny u obu producentów, BioShock również, a potem Uncharted dwa, a już goni go jeszcze niewydane The Last of Us Part dwa, które w momencie nagrywania tego z siedemdziesięciu dziewięciu ocen na meta ma aż dziewięćdziesiąt sześć punktów na sto. Ta strategia, o której wspomniałem na początku, to jednolite stworzenie marki, praca nad ekskluzywnością treści i stałą współpracą między studiem a twórcą samego sprzętu. Jak wygląda świeża prezentacja Sony? Jedna znana marka, jedna nowość. Jedna znana marka, coś niezbyt kojarzonego. Jasne, to co na papierze i w specyfikacji liczy się i to bardzo, ale całość rozbija się o rzecz najważniejszą. Po prostu gierki.
Gdzie wspaniały Red Dead wygląda lepiej? Ano na X-Pudle. Kto sprzedał więcej, nawet dwukrotnie konsol, mimo słabszej specyfikacji? Ano Grajstacja. Pewnie wpłynęło na to sporo czynników. Nierównomierny czas premiery klocka w Europie, czy wyższa cena. Na początku jednak obecna generacja nie sprzedawała się świetnie. Gracze dalej woleli dać mniej za więcej tytułów. Game Pass ponownie.
Co się dzieje?
I gdy obie konsolki szły prawie łeb w łeb, przyszedł rok z Infamous Second Son, remasterem The Last of Us, a potem prawdziwym system sellerem Bloodborne. Tak Sony, jak i Microsoft pokazywało bardzo podobne tematycznie gry. Ostatecznie wygrały I P. Słaby start nie oznacza przegranej. To jakość tytułów ratuje cię w wyścigu. Ale szacunek Microsoftowi przecież się należy. Dużo osiągnął nawet jak na liczbową porażkę. Cudowny Game Pass, o którym tutaj dużo. Przekonani gracze i wspaniała Forza. Ale w tamtym roku mówiło się o Uncharted, prawda? Pech albo szczęście chciało, że od dziecka miałem Playa. Gdybym jednak zaczynał od Xboxa, wybór byłby dla mnie na pozór banalnie prosty. Nowa generacja rozbiłaby się nie o ilość teraflopów, szybkość dysku S S D czy rozdzielczości. Mimo że to ważne, wiem, że obaj producenci będą zbliżeni do siebie. Wtedy wybrałbym czarną lodówkę, gdyż ta oferuje wsteczną kompatybilność, podczas gdy o tym, jak wyglądać to ma dokładnie na P S, jeszcze niewiele wiemy. Z drugiej strony ciut bardziej realistycznie. Wciąż mam P S cztery. Nie sprzedam, bo za wiele za nie nie dostanę. Fajnie mieć jak odpalić wszystkie gry w jednym miejscu, jednak nie jest to aż tak problematyczne. Pomyślmy. Ale drugim i zdaje się teraz ważniejszym dla mnie kryterium jest to, czego potrzebuję, by zagrać w to, co jest jedną z najlepiej ocenianych produkcji, co gracze określają jako tytuł niesamowity albo tak zwany must play. I wiem, że tu zapłakałbym, widząc The Last of Us bez loga Xboxa. I w przyszłości ryczałbym, widząc God of War pięć zapowiadane tylko na konsolę, której nie posiadam.
Open the door! We need your help!
Na tym etapie nie znamy także kolejnego ultraważnego kryterium – ceny. Bo to przecież jeden z tych aspektów, dzięki któremu P S cztery miało niezły start, a dziś prognozuje się, że P S pięć ma tę cenę mieć nieco wyższą. Bo choć cenię sobie płynność i to, że na moim telewizorze gra nie wygląda jak kupa, to przechodziłem Wiedźmina trzy na takim komputerze, który odpalał go chyba w dwudziestu klatkach, a momentami zastanawiałem się, czy nie oglądam książki, bo gra zastygała. Gdy po latach oglądam porównania między Xbox a PlayStation, wygrywa wizualnie ten pierwszy. Gdy patrzę na listę gier, które poleciłbym znajomym, wygrywa ten drugi.
Historia broni się sama, bez względu na to, czy zobaczymy ją na PlayStation, Xboxie, Windowsie dziesięć czy Nintendo Switch. Tak się jednak składa, że tych łapiących za serce i trzymających w napięciu historii jest więcej na sprzęcie od Sony. I tylko tam. Potężny Kratos kontra macierzyństwo. Trudność relacji bohaterów The Last of Us. Przepiękny i super przystępny Ratchet i Clank. I najbliżej Indiana Jonesa jak się tylko da, czyli Uncharted. We wszystko inne zagramy na P C, którego przecież ma prawie każdy.
I will.
Couldn't find a working still mother east of Port Knot City.
Choć to dość proste porównanie. Największy problem jest taki, że najlepsze gry na Xboxa są też na PlayStation, ewentualnie na P C. Ta generacja trwała bardzo długo. Wiele się zdarzyło, wiele standardów zostało wprowadzonych. Lata przełomu dla P S cztery to okolice premier Bloodborne czy Ratchet albo Uncharted cztery. Teraz jednak Sony wysyła sygnał, że mocne ekskluzywy pojawią się szybciej. Korzystają z tego, co zebrali po drodze długiej przygody z czwórką. Atuty to zawsze atuty. Wojny o to, kto wygra, która konsola jest lepsza, będą bez względu na to, co powiem. Dobrym przykładem jest materiał Jordana o wygranej wojnie konsol. Czy jednak wojny wygrywa się tylko wpadkami przeciwnika, czy potęgą ekskluzywności, świetnym marketingiem i wsparciem tego, co gracz może otrzymać? Zobaczymy w najbliższych latach.
Hey, watch her.
Po prawdziwych potężnych grach, po nowych modelach Slim czy Pro i porównaniu bibliotek. Nawet, a jeżeli nie zwłaszcza tych cyfrowych. Nie wyrokuję, ale chcę być na bieżąco z serią God of War. Chyba że coś ją przebije u rywala. Do usłyszenia i trzymajcie się tam w tych komentarzach.